Witamy. Ja, Gabrysia i Patrycja przeprowadzimy dziś wywiad. Naszym gościem będzie Ryszard Krasny.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest nam bardzo miło.
Pan Ryszard był tak miły i postanowił podzielić się z nami swoimi wspomnieniami z czasów budowy naszej szkoły.
Je- jestem wnuczką naszego gościa, więc mniej formalnie zadam pytanie. Dziadziu, powiedz nam, ile masz lat?
Obecnie tak, no to teraz jest tak dzień przełomu, bo właśnie dzisiaj kończę sześćdziesiąt dziewięć, zaczynam siedemdziesiąt, bo to jest ósmy październik prawie to.
Czyli miał pan dziewięć lat, kiedy dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku nastąpiło uroczyste otwarcie naszej szkoły.
No tak, równo. No zgadza się, tak.
Dziadziu, gdzie chodziłeś wcześniej do szkoły? Opowiedz nam o tych czasach.
No, pierwsza klasa to była w moim rodzinnym domu. Tam był taki dosyć długi dom i tam była taka salka. To tam chyba pół roku chodziłem, trudno powiedzieć tak dokładnie, ale później to chodziliśmy do nasz, starsze klasy były, tam był taki budynek jeszcze przy dworze, nie wiem, czy to była szkoła przed wojną, czy to był, czy to był dworski budynek, ale myśmy chodzili do czworaków, to były takie niskie budynki. W czworaki to wiecie, że to jest służba folwarczna, bo to był dwór i tam wyrobnicy mieszkali i tam żeśmy chodzili do pierwszych klas. Tam były dwie klasy chyba w tych czworakach, dwie albo trzy. Wiem, że jeszcze myszy latały, nieraz dziewczyny to uciekały na ławki, bo jak się ten, <laughs> to koleżanki.
A gdzie był, gdzie był ten dom?
No to koło tej obecnej szkoły, jak jest Dom Kultury z lewej strony, ja go kojarzę, z lewej strony, jak się ta ulica nazywa, co?
Unruga i batalion.
Unruga, no to, albo, no, no to tam jak jest Dom Kultury na tej ulicy. No, to tak.
Czy pamięta pan ten okres, kiedy powstała nowa szkoła? Jaki był udział miejscowej ludności?
No, oj, no to my dzieciaki to żeśmy się bardzo cieszyli. Wiem, że, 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 że braliśmy udział w noszeniu cegieł, z wyładunku z wagonów, bo bocznica była w szpitalu w Kobierzynie i myśmy furmanki dowoziły, a myśmy byli takimi ładowaczami.
A jak długo budowano tą szkołę?
No tu bardzo, stosunkowo to bardzo szybko ta szkoła powstała, bo no to
Ja może wtrącę tutaj z kronik szkolnych, że y, <clears throat> momentem przełomowym w dziejach szkoły w Skotnikach było objęcie stanowiska kierownika szkoły przez Władysława Niewiarowskiego, który został tu przeniesiony na własną prośbę z powiatu, powiatu bocheńskiego i od samego początku zaczął się starać o budowę nowej szkoły.
tak. Mhm.
I napotykał na wiele problemów. Za pierwszym razem odwiedził Warszawę, aby do planu inwestycyjnego sześcioletniego wnieść poprawkę dotyczącą tej inwestycji związaną, związanej z budową naszej szkoły. I teraz ważna rzecz, chciałam pana zapytać. Jest taka notatka. W maju pięćdziesiątego pierwszego roku delegacja w składzie Władysław Niewiarowski, Andrzej Szczypczyk, Michał Pyrc, Jan Krasny udała się po raz drugi do Warszawy, do Ministerstwa Oświaty w sprawie wciągnięcia budowy szkoły do Państwowego Planu Inwestycyjnego w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym. Delegacji udało się także dostać do gabinetu premiera Cyrankiewicza, który obiecał wszelką pomoc. I tak w końcu nadeszło pismo z Prezydium Rady Ministrów, w którym stwierdzono, iż włączono budowę szkoły w Skotnikach do planu inwestycyjnego na rok pięćdziesiąty pierwszy. Czy panu kojarzą się jakoś te nazwiska?
No,
Czy pan Jan Krasny jest panu znaną osobą?
<laughs> no, no oczywiście to jest mój tato. A Pyrc, mnie się wydaje, że największy udział w tym wszystkim, w całym przedsięwzięciu miał Michał Pyrc. On, on był kolegą premiera Cyrankiewicza.
Kim on był?
Przed wojną byli w P P R-ze razem. Także się znali sprzed wojny, byli w jednej organizacji. No.
A kogo reprezentował, jakie środowisko pan Andrzej Szczypczyk i...
Andrzej Szczypczyk to chyba z ramienia partii, gdzie komitet, komitet dzielnicowy, nie wiem, czy jeszcze ktoś był z Podgórza z dzielnicy, ale tutaj ze Skotnik, no to on chyba był jako aktyw partyjny, tak to można, tak mnie to się kojarzy.
A pan...
Kierownik szkoły, kierownik, no to z racji kierownik, a mój tato, Jan Krasny, no to był z ramienia Komitetu Rodzicielskiego. To tam się, a ojciec był raczej, no ja sobie kojarzę, jak wrócili z Warszawy. Ojciec taką teczkę papierosów przywiózł od Cyrankiewicza. Można to opowiedzieć, tak?
Można, oczywiście.
No to było, ta historia miała takie miejsce, że była, jak siedzieli u premiera, to była kaseta z papierosami. No to ojciec tak wyciągał papierosa, zapalił, zgasił do kieszeni drugiego. No i Cyrankiewicz go przyfilował. I jak już wychodzili, mówi do swojego sekretarza, że każdemu po kartonie. To były wawele, po dwadzieścia pięć sztuk w pudełku, jak się otwierało, to Zamek Królewski był. No i każdy paczkę dostał. A ten kolega Szczypczyk mówi, że on dziękuje, bo on nie, nie pali. A ojciec bierze drugą paczkę i mówi, ale twoi koledzy palą. No i zabrał tą drugą paczkę. To taki był karton spakowany w szary papier. No i wyszli na korytarz i mówi, no to Jasiek, to oddaj te papierosy. Czemuś tam klarnecie nie brał?
Tylko i ta zaczę, za, zaczęła taka przepychanka, rozerwał się ten karton z papierosami, rozsypało się po korytarzu. O, oczywiście tam się zrobił troszkę taki <laughs> chaos, ale ojciec miał taką, pamiętam taką teczkę jeszcze drutem zszywaną, bo ja jestem synem chłoporobotnika. No.
Jak
Pozbierał te pudełka, wiem, że te papierosy wujki, sąsiedzi palili i opowiadali, to śmiali się. To była taka historyjka, co miała miejsce. No jak już opuszczali od premiera, to pamiętam, jak ojciec opowiadał, dostał pyrc, pięćset złotych. Mówi, masz, Józek, ale to mi to Józek, mówi, masz, będziesz miał na drogę. Czy od Józka na drogę? pięćset złotych to była taka dosyć, bo to salowa miała sześćset pięćdziesiąt złotych.
prawie pensja.
Prawie pensja. Mówi, masz Józek, będziesz miał na drogę. No ojciec też tak te papierosy <laughs> zbierał, żeby... No bo to, to były luksusowe papierosy, można powiedzieć.
A oprócz tych, powiedzmy, prezentów, czy tata przywiózł do domu dobrą nowinę?
Przywieźli, przywieźli radio też takie, pamiętam, dostali takie w metalowym pudełku, takie, takie dosyć efektowne radio, e, lampowe, nie kołchoźnik, jak, jaki funkcjonował normalnie, tylko radio. I także to radio było tydzień w jednym domu, tydzień w drugim, tak to krążyło. Po towar luksusowy i wiadomo, co się słuchało w tym, tych latach.
To był towar luksusowy.
No. <laughs>
Proszę pana, dwudziestego dziewiątego lipca pięćdziesiątego pierwszego roku odbyła się uroczystość założenia kamienia węgielnego pod budowę nowej szkoły. Jak pisze kronika szkolna, przemówienia były długie, mówili ci bardziej zasłużeni i ci mniej, a cała impreza zakończyła się zabawą ludową, a już dwudziestego lipca, czyli prawie za rok, tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku nastąpiło uroczyste otwarcie nowej szkoły. I ja mam takie archiwalne zdjęcie, które przedstawia tutaj jedną z pierwszych klas tej szkoły.
Tak.
Pan do której klasy rozpoczął tutaj?
Trzecią, trzecią, trzecią klasę, bo tak, no tak, trzeci, no tak, no tak, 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 tak.
Czy odnajduje się pan tutaj swoich kolegów, koleżanki, nauczycieli? Dziewczyny, zobaczcie.
No nazwiska, co niektóre nauczycieli pozapominałem, imię Józiu, bo to na wycieczki nas brał, tam do Ojcowa, pamiętam taka, jeszcze żeśmy Józiu, on nas rosyjskiego uczył, pani Miazek, Mra, nie, Mra, nie Miazek, jak się ta pani nazywała, też mnie czegoś uczyła. Kierownik szkoły, no to Władziu Niewiarowski, Władysław Niewiarowski to kolega ojca, no tak, o, to tak się już wspólna, wspólna idea budowy szkoły widocznie chyba z, z, razem ich jakoś skolegowała i tutaj pani Piórecka obecnie się nazywa, to ona, ona też tam pokrewieństwo albo do kierownika szkoły, z tego co tak kojarzę. I jeszcze pani Zacharskiej tutaj nie widzę, bo Nie widzę pani Zacharowskiej. I, i swojej wychowawczyni, żony, żony pana Niewiarowskiego też nie widzę. Ona była moją wychowawczynią, Anna Niewiarowska. A tutaj koleżanki, koledzy, no to, no to, to tutaj pamiętam. Dobrze nazwiska. Piórecka, Koczur, Nastka, Buła. Tak, tutaj Rysiu, Michniowski.
Mhm.
Tak, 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 ja to wszystko. No, no to sześćdziesiąt parę lat.
Aha.
No.
A którą klasą rozpocząłeś naukę w naszej szkole?
W trzeciej klasie, trzecią klasę. W trzeciej w nowej szkole.
Mhm.
A tak, no to, no to dwa lata to się tak, żeśmy się uczyli, tak jak mówiłem, po, po takich, można powiedzieć, po skotnikach. No tam jeszcze religia była w tym czasie, w tych czworakach, później już nie było. Ten...
Jak wspomina pan szkolne czasy? Czy było ciężko?
Ja powiem, raczej, raczej nie, no wesoło było, bo przecież szkoła była nowoczesna, było jeszcze dożywianie, była tam stołówka w piwnicach, była z U N R Y dostawaliśmy białe pieczywo, kakao czasem było. No tak to w sumie, no, no, to, było, to był rarytas. No, komunia jak była, to był, był poczęstunek na plebanii też, kakao i, i jakaś drożdżówka. Tak to wyglądało. No i to,
A przez ile lat chodziłeś do tej szkoły?
no do, do siódmej klasy, bo to w ten czas, no to od trzeciej do siódmej. Tak.
Którego nauczyciela najlepiej pamiętasz?
No wychowawczynię, panią Niewiarowską, była taka, taka ciepła osoba była i
A czego uczyła?
polskiego, pol, tak, polskiego, matematyki, pani Dobrzańską pamiętam, tutaj ona mieszkała w szpitalu, no to już ona, ona jeszcze moich, moje ciocie uczyła, to już była starsz, starsza pani nauczycielka. A to pamiętam, bo, bo to się nosiło się zeszyty do poprawki do domu. Pamiętam, miałem raz taką historię, że przyszedłem do pani Dobrzańskiej, tam było takie, taki korytarz, taki łamany, nie znałem tego układu mieszkania i zostałem, myślałem, że mnie otwiera drzwi, a zostałem zamknięty tam w jej mieszkaniu. No i nie, nie wróciłem do, do klasy, ale jej, jej mąż pracował w administracji w szpitalu i zacząłem tam przez okno nawoływać i przyszedł i otworzył mi. <laughs> I wróciłem z zeszytami do szkoły, bo to tak do poprawki to się zeszyty nosiło do, No, to pani Dobrzańska nas polskiego uczyła. I matematyki. Już tak nie, dokładnie nie umiem kojarzyć, ale to miałem taką historię, co coś był, był ubaw, bo wróciłem późno, już się lekcje zaczęły z zeszytami. Ona nie wiedziała, że ja z zeszytami wrócę, a i dopiero, że mi opowiedział, jaka, jaka miała miejsce historia z tym. Byłem uwięziony, także siedziałem parę godzin w szpitalu, można powiedzieć. <laughs> To, to były mieszkania, budynki mieszkalne.
A, ja, a jak wyglądały klasy, szkoła w ogóle?
No, bez porównania w tym, co żeśmy mieli w poprzedniej pierwszej i drugiej klasie. Przecież była sala gimnastyczna, były centralne ogrzewanie, to woda i tak dalej. No i były łazienki między salą gimnastyczną, to był korytarz i, i tam były ten, prysznice.
Chcę Wam zacytować, dziewczynki, i Panu też fragment, który był zamieszczony, znaczy artykułu zamieszczonego w Dzienniku Polskim z lipca pięćdziesiątego pierwszego roku dotyczący naszej szkoły, że a więc po długich staraniach budować się będzie najnowocześniejszy i najpiękniejszy w Krakowie budynek szkolny, który będzie służył wielkiemu dziełu oświaty wśród młodzieży i dorosłych jako symbol czasu i wyraz troski ludowej o zapewnienie oświaty. Czyli nasza szkoła była wtedy postrzegana jako najbardziej nowoczesna w Krakowie.
No ale czy poziom nauczania był mocny, to, to nie umiem powiedzieć. Nie, nie mam porównania przykładowo, ale kobie-, wydaje mi się, że w Kobierzynie, w Kobierzynie była lepsza kadra nauczycielska. Albo przebicie, przebicie może mieli większe. Także na, na studia to mało kto się przebijał ze Skotnik, z tego co ja kojarzę. No,
Może to nie kwestia edukacji i szkoły, tylko też i rodzin.
może nie. I rodzin też, no i szlabany, bo przecież przedtem to wiadomo było, jak się na studia, jak się na studia dostawało. Przez telefon z komitetu.
Czy zawarł, zawarł Pan w naszej szkole jakieś trwałe przyjaźnie? Jakie można wiedzieć?
No tak, no z kolegami to jeszcze utrzymuję, jak się spotykamy, rozpoznajemy się. Zresztą mieszkałem jeszcze w Skotnikach do którego Maryszku to było, żeśmy tutaj mieszkali. No parę jeszcze ładnych lat i, i byliśmy na co dzień. To było, nie było dużo mieszkańców, nie było dużo ludności napływowej. Nie budowało się, przecież tu było dużo drewnianych, strzechą krytych chat.
A w którym, w którym miejscu był twój dom rodzinny?
Naprzeciwko kościółka, kościoła parafialnego, z drugiej strony kościoła, taki ten długi. Teraz tam, tam już jest część wyburzona, stoi nowy dom. No, tam, tam, tam był rodzinny mój dom.
A z tyłu za domami, jak jest główna ulica, to stały cały szereg stodółek. Stodoły stały. Myśmy jak żeśmy chodzili do szkoły, to właśnie tam się chodziło ścieżką, to się mówiło zagównie, za stodołami i to jeszcze się czasem zbierało szczaw, wracając ze szkoły na zupę. Mama, to jak będziesz wracał, urwij szczawu, bo to zupkę. Później jak zaczęła skawina dymić, no to, to już to się nie dało, bo to się można było zatruć, popruć, chociaż wielbili te kominy, że jaki to dobrobyt, jakie to, jaka to przyszłość świetlana nas czeka, jak ruszyła aluminium w Skawinie, to, to się...
Się nie dało. Aluminium zatruć.
Proszę powiedzieć nam, jakie Pan dostrzega zmiany na naszym osiedlu, jakie zaszły od czasów Pana dzieciństwa, młodości, dorosłości aż do współczesności.
No, to niesamowite. A przez ostatnie lata, no to, no to przecież to jest niewyobrażalne. To jakby...
Jak pan pamięta Skotniki ze swojego dzieciństwa i młodości? A teraz to, co jest wokół nas.
No nie, no to przecież, no jak to można opisać?
Proszę nam opowiedzieć, jak to właśnie dawniej było z tymi właśnie drewnianymi domami, z tymi
No przecież jeszcze pamiętam, były kurne chaty. Nie wiem, czy wy wiecie, co to były kurne, kurne domy. Co? Jak?
To takie z otwartymi dachami.
Bez, bez, otwarte było palenisko i ten dym się snuł się po strychu. Nie było komina, nie było kominów w domu. Tak jakbyście mieli tutaj właśnie ten wasz kominek i nie, dym wychodził na mieszkanie. Tak, tak opalali, mieli jakiś tam kociołek, takich domów, to jeszcze pamiętam, bo no i pożary były często. Bo to były drewniane domy, drewniane stodółki. <clears throat> Prawie w każdym domu krowa. Dwie, trzy żywicielki.
żywicielki.
A jak ktoś był biedny, no to miał krowę Stalina, to znaczy kozę.
A czym zajmowali się pana rodzice? Tutaj widzę zdjęcia, może
Ojciec był, ojciec był, można powiedzieć, takim rob, chłoporobotnikiem. Miał konia, a cały transport w Krakowie, no to funkcjonował na furmankach. Tu furmanki były ten, bo przecież rano, no to zaczęły te konie w kierunku miasta. Jeżeli ktoś miał pracę w mieście, no to mój tato miał pracę, bo budowaliśmy armaturę w ten czas, no to, to w Borku Fałęckim. Także cały transport Pychowice, Kobierzyn, Skotniki, no to rano to wszystko te furmanki. No. Samochody to, to miało wojsko i milicja. To, to nie było samochodu.
Dziadziu, macie z babcią troje dzieci. Czy któreś z nich chodziło do naszej szkoły?
No, no niestety, jeżeli syn miał, twój tato miał roczek, rok jak chodził do szkoły, ale chodził, było po drodze, bo to chodził na, do Kobierzyna, do szkoły ojciec. Także no, dopiero wnuczka, co mnie reprezentuje, Jest w moich cegłach, można powiedzieć, bo te cegły były noszone moimi rękami, z którego...
No właśnie, jakoś umknął nam ten wątek, ale proszę powiedzieć, jak mieszkańcy Skotnik włączali się do pracy w
Z daleka?
Z, z tego, co pamię, z tego, co pamiętam, no to była wielka radość wśród młodzieży.
budowie, do przebudowie szkoły?
Byliśmy aktywni przy pracach, przy noszeniu cegieł. No to mówiłem, że woziliśmy z Kobierzyna, takimi byliśmy.
Ciężka to była droga stamtąd?
Nie, no to dziurawa droga, ale to konne, konne furmanki, no to frajda, jakbyś jechała koniami. Jakbyście teraz jechali koniami na furmance, no to przecież ja bym sobie też chętnie pojeździł. Także.
Czyli i dzieci, i młodzież, i dorośli, i starsi, wszyscy brali udział.
A tak, to wszystko, wszystko, wszystko było w euforii, bo, bo żeśmy ten, co żeśmy budowali dla siebie i to, no to dzięki Pyrcowi, kierownikowi szkoły, no i tam jakimś może w małym zakresie mojemu tacie, to zaczęło funkcjonować.
Coś budowali dla siebie.
No i zaczęło to się, dobry początek nabrało i takiego rozmachu jak decyzja premiera, no na pewno to była, miało decydujące znaczenie, bo gdyby to ten, to... No ale to jeszcze taka była wzmianka, że ten czworaki byli, prosili, żeby, mówi, nie, mówi, w Moskwie byłem, premier tam im opowiadał. I stały takie niskie drewniane domki, mówi, dopóki nie będzie problem mieszka- mieszkaniowy nierozwiązany, te domki mają stać. I on się tym chyba sugerował. No, mówi, że mówi, jak się rozwiąże problem, to da zgodę na rozebranie tych czworaków. No, także te, nie wiem, do którego, nie pamiętam, nie kojarzę, do którego roku te, te domy, te, te czworaki, te dworskie stały tam, ale to, tak, tak to pamiętam, jak, bo chcieli to usunąć, żeby to nie kontrastowało, nie szpeciło z nowoczesnym budynkiem, tak. No, ale to tak, no to,
Czy jest jeszcze coś z przeszłości szkoły i naszego osiedla, z czym chciałby się Pan z nami podzielić?
no nie, no Skotniki, no to tak jak mówiłem, to przeobrażenie przeszły bardzo mocne. Yy, ulice, no gdzie? Nie, to, to przecież dawniej to, to miasta to się chodziło na nogach.
A coś ze szkoły?
Do pracy, do, jeżeli ktoś tam szedł na targ, sprzedać jakieś płody rolne czy coś, no to, to Wisłą była, była taka komunikacja, prywatny autobus na plac Kosaka jeździł, ale to było, no nie było stać ludzi. Nie było stać na takie ten. Atrakcje to były co? Odpust w Tyńcu, na Bielanach. O, przeprawa Wisłą na Bielany łódkami.
Przeprawa Wisłą była na Bielany.
To były atrakcje, furmankami. Twój, twój dziadek, pradziadek, pradziadek twój, to, to właśnie jeździliśmy z nim, bo miał konia i miał taką
Czyli pan Władysław Kocur, tak?
yy, nie Machno, Józek Machno.
Czyli?
To pradziadek ze strony ojca.
No to jeździł.
A opowi- opowiadałeś mi kiedyś, jak Wisła zamarzała, to jeździliście saniami.
Oj, to ja, ja, ja nie kojarzę.
Po Wiśle.
Może na łyżwach bardziej.
Na łyżwach, na łyżwach to
Mnie nawet mówili, że saniami Wisłą jeździliście do Krakowa.
jak most Dębnicki, ale to, to tak, to nie mogę tego, wiesz, bo to przez mgłę takie mam, ale czy zamarzała, ale Mariusz, może pomyliłeś?
Tak, nie?
No, no nie, nie będę się, coś nie... A, to, to wszystko to, no.
A jakie były wasze zabawy dawniej, jak byliście takimi bąblami?
Chłopcami?
Chłopcami.
Tu między tym, no to kółko, jak ktoś miał rower, proszę, tak, takie rawka, rawka z, od, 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 od roweru i tak się latało między stodółkami, domami.
Serso? Serso?
No to, to była, taka była, no bo rower, no to nie każdy był, pamiętam, rower był taki drewniany, pamiętam, no to żeśmy, no to on tam wiele pożytku, bo to się roz, rozleciał, a później, ale to już były późniejsze lata, jak rower ktoś miał, samo, <laughs> to, to samochód, no taksówki to były w Skotnikach chyba dwie, pamiętam po wojnie, ale to były takie dykawki po niemieckie. Tam sąsiad miał taksówkę. No tak, to czy dorożkami, jak czasem się wracało z miasta, to tam ojciec, póki jeszcze domu nie budował, no to, to nas brał do teatru, do, do Barbakanu.
Byliście elitarną rodziną.
No później jak się zaczęła budowa domu, tak się ucięło, bo trzeba było każdą złotóweczkę, każdą na ten.
Ale na pewno nie tylko na samej zabawie wasza młodość y, została, y, spędzała się jakby. Na pewno mieliście mnóstwo obowiązków w domu.
Oj, no to ja, ja zazdrościłem kolegom, którzy nie mieli, którzy nie mieli ziemi. No bo zawsze były, to przecież jak się pamięta rodziców, no to pracowali w takim, w, w tym okresie żniwnym czy jesiennym, to po dwadzieścia godzin na dobę. No bo to pracował w mieście i później obróbka, a pola były porzucane w koło. Jak się tutaj, no to przecież myśmy tam nie wiedli, w sumie łącznie to nie wiem ile tam tato miał, ale to Pychowice, tam pod Sidziną, w kierunku Tyńca, no.
Dopiero się to zmieniło po komasacji.
Po komasacji. Nie pamiętam, w którym roku była komasacja, ale to też były, to też, tak, no to wiem, że to były tam
W sześćdziesiątych latach, ale nie wiem dokładnie. A pamięta pan, kiedy y, autobus regularny zaczął zjeżdżać tu na dół Skotnik?
na dół?
Mhm.
Na dół to nie, nie pamiętam. W tym,
Czyli co, pierwszy etap był, że tylko do góry jeździł Skotnik?
do góry, tak, do góry jeździł. Później tam się coś postarali, bo ty, Mariusz, jak jeździłeś do, do szkoły, jeździł z dołu?
Już jeździł na dół.
Tak. No to nie, na dole nie. Myśmy do szkoły nie chodzili, do, na dół, do, do szkoły nie jeździli, nie, zresztą chyba jeszcze nie było w ten czas tego komunikacji takiej M P K-owskiej.
Początek lat siedemdziesiątych.
A pamięta pan czasy u siebie w domu rodzinnym bez prądu?
A i tak, o, jaka radocha była, jak prąd zakładali. No, to było niesamowite.
Umie pan to zlokalizować w czasie?
Kiedy?
No to też, też tak gdzieś początek lat pięćdziesiątych chyba. No ale to, to przecież to, to w Krakowie też, w mieście, w mieście to jak pamiętam w koniec lat pięćdziesiątych ósemką jechałem krakowską i wychodziły od krowy tutaj od, jakżeż ten zakon, Albertynek. Nad Wisłę się wypasały krowy, to ósemka stała, bo, bo szły tam cztery czy pięć krów wychodziło, na pas, wy, wypasały się nad Wisłą. No. Tramwaj no to chodził do, do Borku, do Borku to długo, długo chodził, później przy, w tym, w, w, na Matecznym była pętla zaraz tramwajowa, a i autobus ze Skotnik jeździł na Mateczny Kobierzyńską.
Tak, przez Stary Most na Wildze.
Przez Stary Most tak na Wildze. Później przez Borek tam jeździł, to tak były takie zmieniane te kursy. Ło, to, no, wyprawa. Do, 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 do Krakowa to była wyprawa, jeżeli się jechało, to można powiedzieć, no tak, no tak, no tak.
Mimo tego, że mieszkaliście w Krakowie od czterdziestego pierwszego roku.
No zresztą pamiętam kuzynka jak jechała, miała tam to na operację do Bonifratrów, do szpitala, no to furmanką. Zresztą, zresztą cały transport chory, czy piekar, czy chleb jak wozili, to też konno. Konno, no.
A sklepy były jakieś w Skotnikach?
No, był tutaj taki mięsny sklep prywatny, był tam, tam u Machnów, u twoich krewnych, tam przed kościołem był taki prywatny sklepik. To czasem mnie dziadek wysyłał po, po śledzie, bo to była <laughs> moskaliki, o idź kup do, do, do sklepu, ale później był zlikwidowany prywatny, bo to jak wszystko zostało w pewnym okresie ścięte, także że był okres, że nie było sklepu. Taki mięsny był kawałek, ale ten później właśnie nie kojarzy. Dopiero później po iluś tam latach nie umiem sprecyzować, ale dopiero po iluś latach była spółdzielnia na miejscu tego prywatnego. To ja bym to pokazał gdzie, ale ty może wiesz, gdzie tam masz swoich krewnych. Tam był sklepik taki, to tam się chodziło, bo to śle, śledź to była e, wyżywienie dla biednych, można powiedzieć, bo to było, bo to były tanie. Śledź, tak, to był.
Główne wyżywienie w wojsku.
No i w wojsku, chociaż ja no, no, wcześniej tak w wojsku mówili kasza i śledź, ale tutaj to też była, no bo nie było. A, to, to już, ale to już późniejsze lata, czekolada czy coś, to, to, to takie były te prywatne sklepiki w Borku, tam było dużo, tutaj ten czerwony domek na Piłsudskiego, no to, to manifestu lipcowego.
No, przypominam sobie, jak, jak żeśmy z ojcem byli na do, do dożynki wojewódzkie byli, były zawody sportowe i Bierut wszedł od kolegą Majus przechodził na te dożynki Bierut, a myśmy dzieciaki takie podlatywali i podawaliśmy mu rękę, no bo to szły w głośnikach, jaki to ojciec narodu i człowiek się chleb, chwalił się, że się witał z Bierutem, a później jak przeczytał, komu on służył, no to, to ręce opadają.
Ojciec narodu.
No to serdecznie dziękujemy za wywiad.
No ja również. Mi, miło było powspominać młode lata i wam też życzę, żebyście...
W imieniu wszystkich uczniów, nauczycieli, dyrekcji życzymy Panu dużo zdrowia, szczęścia i pociechy z najbliższych.
Tym bardziej, że wiemy o twoich dzisiejszych urodzinach, więc życzymy ci wszystkiego najlepszego.
Dziękuję ślicznie.
sto lat, dziadzio.
Dziękuję wam. Dzięki. Dziękuję.
Proszę.
Dziękuję.